Witajcie na mojej stronie. Chciałam właśnie Was przywitać i powiedzieć, że zacznę Wam przesyłać tutaj kilka filmów o duchach. Dziś taki króciutki filmik. Witam serdecznie wszystkich na YouTube, wszystkich na moim blogu. Pozdrawiam jeszcze raz jako wróżka Elleni z Białegostoku. Dzisiejszą pogadankę poprowadzę z Wami na temat duchów. Nie każdy wie o tym, że duchy mają kontakt ze światem żywych. Może zacznę od tego, że jedni widzą duchy, a inni ich nie widzą, ale słyszą. Jedynymi osobami, które słyszą i widzą istoty, które zmarły ze świata zmarłych, ze świata ciemności, to są zwierzęta i małe dzieci, które bardzo, bardzo dobrze odróżniają, że ta osoba jest tutaj obok nich, bo one je widzą i słyszą. Małe dzieci śmieją się czasem do swoich matek zmarłych, ojców, do braciszków, a my dziwimy się, z kim dziecko rozmawia albo co ono tam widzi. Nawet niemowlaki takie małe już tam sobie rozmawiają z jakąś babcią, która zmarła. Zwierzęta też rozumieją mowę duchów, widzą je i słyszą.
Zwierzęta jeszcze bardzo dobrze przeczuwają śmierć, że śmierć jest blisko. One mówią nam o tym, one szczekają, one wyją jak wilki. Mój pies, kiedy zginął mój syn, usiadł na wersalce i wył jak wilk. Byłam bardzo przerażona, mówiłam do niego: hrabia, proszę cię, nie szczekaj, nie wyj, bo coś złego się stanie, bo ktoś umrze, ja tak czuję. Piesku, błagam cię, tylko ty nie płacz. Ale mój pies nie słuchał tego, co ja już wiedziałam, czułam, że mój sen sprawdził się. A mój sen to był taki, że